Ja tylko mam nadzieję, że to nie działa tak, że ja się nawdycham i potem pojadę do Chin i policja mnie zgarnie i pójdę do więzienia. Fontanna z Pegazami. Dzisiaj jedziemy do Las Vegas i niestety już na początku mamy problemy, bo po drodze był wypadek i musieliśmy zjechać z głównej drogi. Teraz będziemy jechali Route sześćdziesiąt sześć, więc może coś ciekawego tutaj zobaczymy też. Pierwszy przystanek na trasie do Las Vegas. Ojej, ale to jest pustynia, świeci słońce. Pierwszy przystanek na trasie do Las Vegas. Diner, musimy coś zjeść. Penny's Diner. No, no, wylądowaliśmy w najbardziej stereotypowym dinerze przydrożnym, jaki istnieje. Iced tea nie jest słodkie, wbrew pozorom, wbrew temu, co można, czego można byłoby się spodziewać w Stanach. Ale zamówiliśmy też bardzo stereotypowo. Ja mam hash browna, a moi towarzysze mają kanapkę grillowaną z serem i onion ringsy. Zjedzone, odjeżdżamy. Jak wam smakowało jedzenie?
Nie no, spoko, okej.
No spoko.
Jak na diner super.
Też e, rzeczywiście pani jest ikoną, bo tu jest taka pani w wieku, nie wiem, sześćdziesięciu lat, która jest po prostu ikoniczna.
Dobrze, że mieli opcję wegetariańską.
Penny. Wydaje mi się, że to może być pani, która ma na imię Penny, jakby, że to jest jej diner, ale nie wiemy tego.
Możemy zapytać o płaceniu.
I <laughs> możemy. I mamy na rachunku trzydzieści dziewięć dolarów, więc no jest to tanie jedzenie jak na, jak na Kalifornię, bo jesteśmy jeszcze w granicach stanu Kalifornia. No więc zaczęliśmy naszą wędrówkę w Las Vegas po kasynach i centrach handlowych od Caesars Palace. I tutaj już jest mocarnie, to znaczy niebo i fontanna z Pegazami. Ja wam powiem, że ja bywałam już w takich miejscach, bo ja byłam w Macau i tam też są tego typu kasyna. Jest tam Venetian, jest tam Parisian i tam też są takie nieba namalowane na suficie. Ale tutaj moi współpodróżnicy są e, bardzo zafascynowani tym, co tutaj widzimy.
To jest ten trend.
Las Vegas. E, no. Dotarliśmy więc do Las Vegas. I dla mnie Las Vegas jest bardzo ciekawym przeżyciem, bo ja wcześniej bywałam w innym znanym z hazardu mieście, czyli w Makau. W Las Vegas wcześniej był już mój tata i on tutaj też starał się porównywać to, jak odbiera jedno miasto i jak odbiera drugie, ale mam wrażenie, że straszny bullshit mi wcisnął. Sorry, tato. Przede wszystkim zarówno w Makau, jak i w Las Vegas są te same marki kasyn. Widzimy miniaturę wieży Eiffla, taka sama jest w Makau. Widzimy kasyno Venetian, kasyno Venetian, gdzie jest ta taka sztuczna Wenecja z tym, z, z tą taką rzeką, gdzie można przepłynąć się gondolą. To samo jest w Makau. Kasyna zarówno w Makau, jak i w Las Vegas są tak samo duże. Nie wiem, gdzie czy są gdzieś większe, czy są gdzieś mniejsze. Raczej bym powiedziała, że jest podobnie wielkościowo. Ale przede wszystkim y, gra się tutaj w zupełnie inne gry. Ja nie wiem, czy słyszeliście o grze Baccarat. Podejrzewam, że osoby, które nie grają w kasynach, nie słyszały. W Chinach, w Makau, najwięcej ludzi gra w Baccarata. Baccarat jest top jeden grą, którą zobaczycie w chińskich kasynach, no, w Makau. Tutaj maszyny plus poker plus ruletka. To, to jest to, co ja tutaj widziałam. W Chinach totalnie wszystko jest zapełnione baccaratem. Więc rzeczywiście te upodobania Amerykanów i, i Chińczyków co do tego, w co grać, jakiemu hazardowi się oddawać, są trochę inne. I czy przyjechałabym drugi raz do Las Vegas? Nie. Wydaje mi się, że w tym mieście jest tak niewiele do roboty, że przyjechaliśmy tutaj na prawdopodobnie mniej niż jeden dzień, bo przyjechaliśmy tu gdzieś o czternastej, jutro około dwunastej już się zawiniemy i wrócimy do Los Angeles. Ale wydaje mi się, że jako takie jednorazowe experience to jest fajne, szczególnie jeżeli ktoś nie był nigdy w takim, w tego typu właśnie miejscu, e, czyli jeżeli ktoś nie był w Makao czy innym jakimś takim mieście znanym z kasyn, to rzeczywiście to przeżycie tutaj, ten kicz, to jest coś, czego warto doświadczyć. Wiecie, te kasyna, te wielkie hotele, centra handlowe inspirowane europejskimi miastami. Tutaj mamy ten Caesars Palace, tam jest ten Parisian, tam jest Venetian i wszystko jest strasznie tandetne. To trochę wygląda tak, jakby Amerykanie budowali po prostu kasyna czy hotele, centra handlowe w taki sposób, w jaki sobie wyobrażają europejskie miasta. Oczywiście są tutaj te wszystkie shows, jest tutaj mnóstwo luksusowych sklepów, luksusowe restauracje i tak dalej, i tak dalej. Gdybym miała worek pieniędzy albo gdybym miała problem z hazardem, to pewnie bym tu została na dłużej. Ale dla osób takich jak my, które po prostu są, chcą sobie przejść, zobaczyć, tak, popatrzeć, czy coś tam kupić, No to to jest miasto na dwa dni max. No i nas jutro o dwunastej prawdopodobnie już tutaj nie będzie. Co jest jeszcze ciekawe, co wygooglowałam w drodze tutaj, to hazard jest w ogóle nielegalny w Kalifornii. W Kalifornii nie można się oddawać hazardowi, ale jeżeli przekroczycie sobie granicę stanu, tą przerywaną linię na mapie, to praktycznie zaraz za nią będzie pierwsze kasyno. Nie trzeba jechać do Las Vegas, można tam od razu, chociaż do Las Vegas też nie jest daleko. Jeżeli chodzi o porównanie Makao i Las Vegas jeszcze, to Makao ma taką przewagę, że Makao jest nad morzem, więc tam można jechać po prostu do resortu takiego nadmorskiego, fajnego hotelu. Tutaj czegoś takiego nie ma, no bo Las Vegas nie jest nad morzem, ale tutaj wokół Las Vegas są naprawdę przepiękne widoki. Jak się jedzie, to te góry dają naprawdę... No, no sprawiają, że ta droga nie jest męcząca, ona jest naprawdę bardzo przyjemna wizualnie. Te, tutaj te takie pustynne klimaty, pustynne widoki są naprawdę przepiękne. Ale co do zakazu hazardu, to bardzo mnie zastanawia, skąd tutaj w Las Vegas jest tylu Koreańczyków, znaczy osób mówiących po koreańsku. Okej, część z tych osób pewnie są już osoby z amerykańskimi paszportami, ale biorąc pod uwagę, jakie prawo hazardowe panuje w Korei Południowej, znaczy to prawo się rozciąga na wszystkich obywateli Korei Południowej, czyli jeżeli jesteście Koreańczykami i przyjedziecie do Stanów, do Las Vegas, to nie możecie grać w świetle prawa w kasynie, bo jeżeli ktoś was pod, podkabluje w Korei Południowej, wrócicie do kraju, możecie mieć przez to kłopoty z prawem. Znaczy to prawo się rozciąga na wszystkich obywateli, zakaz hazardu, nieważne czy w granicach kraju, czy poza granicami kraju, więc no jest to rzecz, która mnie zastanawia, że pomimo tego, że jest takie bardzo niefajne, restrykcyjne prawo, to tutaj sporo osób z Korei Południowej się kręci. Dobrze. Tam siedzą zielarze. O Jezu. Uciekamy przed nimi.
Bardzo intensywnie.
Uciekamy przed nimi. Moje najgorsze wspomnienie z U S A będzie takie, że wszyscy jarają zioło, a my nie lubimy tego. Ale w Las Vegas jest naprawdę najgorzej. Ja tylko mam nadzieję, że to nie działa tak, że ja się nawdycham i potem pojadę do Chin i policja mnie zgarnie i pójdę do więzienia. O, a takie rzeczy mamy też w Chinach. Teraz jesteśmy przy kasynie Venetian. Jak mówiłam, to jest też jedno z kasyn, które są też w Macau. I tutaj jest, wiecie, mini Wenecja, rzeka. Co na pewno muszę przyznać, to to, że <laughs> Las Vegas jest o wiele przyjemniejsze wieczorem, jak już jest ciemnie, bo my przed chwilą poszliśmy na jedzonko, wyszliśmy, jest już ciemno i zdecydowanie przyjemniej tu jest, bo jest o wiele mniej agresywnie, jest mniej tych... Dzwony? O matko! Ko- koniec świata!
Jest mniej agresywnie wieczorem, jest mniej krzyczących megafonów, mniej krzyczących ludzi, śpiewających ludzi na ulicach. No mam wrażenie, że jakoś tak, no i ogólnie chyba mniej ludzi jest chodzących, więc e, łatwiej po prostu się chodzi i jakoś tak fajnie. Do tego e, pogoda jest taka, jakiej się nie spodziewałam, bo w Los Angeles jednak jak zachodzi słońce, to się robi zimno, się robi na kurtkę już. A tutaj zaszło słońce, ja oczywiście kurtkę przywiozłam, przywiozłam też e, taką cienką e, koszulę flanelową jako narzutkę, a jestem na krótkim rękawku. W ogóle patrzcie, koszulka z wczorajszego targu Kiss, super, nie? No i z Los Angeles do Las Vegas jest około trzysta mil. trzysta mil to nam daje jakieś mniej niż trzysta mil, no ale no nam daje nam to jakieś pięćset kilometrów, mniej niż pięćset kilometrów. czterysta trzydzieści kilometrów z Los Angeles do Las Vegas i w sumie e, różnica w klimacie jest dosyć znacząca. Znaczy Los Angeles zimno wieczorem, bardzo gorąco w dzień, jak mocno świeci słońce. Las Vegas bardzo gorąco w dzień, jak mocno świeci słońce, ale też bardzo przyjemnie, cieplutko wieczorem, jak nie masz słońca. Więc fajnie, tu jest fajniejsza pogoda niż w Los Angeles. Teraz idziemy do środka przegrać dziesięć dolarów, które mamy w gotówce. Braliśmy maszynę. Teraz mamy przydział na przegranie, pieniądze, dolary. A można też kartę włożyć. Dobra. A tutaj zielone dolary. Nie, ja to nie chcę. Duo fu, duo cai. Fortune. Dawaj, Klaudia.
Dwa czy jeden?
Ostatnie dwa, ostatni dobytek nasz.
Ale nic się nie wydarzyło.
Kliknij tu.
Dawaj play.
Lung.
Możesz klikać dalej.
Wygraliśmy smoka?
Nie wiem, co się zadziało ogólnie.
<laughs> Te głupie, śmiejące się mordy. Wspaniały, imponujący sufit. Że o Jezu, super, super, a w Las Vegas to takiego czegoś nie mamy. Jak? Jednak jest tutaj e, indoor gondola, czyli jakby w środku budynku ta Wenecja. Nie wiem, co mi tata powiedział, że nie ma. Nie słuchajcie mojego taty, jak wam coś mówi. Ale pan, pan gondolarz chyba śpiewa. Dobra, to... No dobrze, wydostaliśmy się e, szczęśliwie ze stripa, teraz jesteśmy w downtown Las Vegas. I ja myślałam, że to będzie bardziej spokojnie, a nie jest, bo tu muzyka na pełnej k***ie.
Światełka, wszystko. To jest w zasadzie tak samo jak na stripie. Tylko może trochę tańsze hotele. A też każdy ma kasyno. Może przegramy te ostatnie dwa dolary, które nam jeszcze zostały w gotówce. Dzisiaj będziemy już wyjeżdżać z Las Vegas. Właśnie się wymeldowaliśmy z hotelu, ale no muszę tutaj coś powiedzieć o tym, że hotele w Las Vegas są mega tricky i nie są fajne. My znaleźliśmy taki, mieszkaliśmy w Downtown Grand. Jak ktoś się wybiera do Las Vegas, to polecam. Cenowo wyszedł nam spoko, bo były dwa podwójne łóżka. My jesteśmy w trzy osoby, więc udało nam się zrobić tak, żeby wynająć jeden pokój, a nie dwa. No i jaki jest problem? Taki, że y, większość hoteli w Las Vegas pobiera mnóstwo opłat z dupy i jeszcze potrafią zablokować trzysta dolarów na karcie jako depozyt. Nam zajęło naprawdę dobrą godzinę na bookingu, żeby znaleźć coś, co nie wymaga tylu różnych jakichś, nie wiem, opłat klimatycznych, opłat coś tam, za coś tam, za to, za tamto. Na co ludzie narzekali, to jest to, że tu jest płatny basen, my z niego nie korzystaliśmy, więc trochę mieliśmy na to wywalone, ale no w tym Downtown Grand było właśnie tyle spoko, że opłata klimatyczna była niewysoka i było tylko pięćdziesiąt dolarów zablokowanych na karcie, już nam oddali po wymeldowaniu, więc to jest spoko. Jak ktoś szuka niedrogiego noclegu w Las Vegas, to bardzo spoko. Tylko że ten hotel jest w Downtown Las Vegas, a nie na Strip, czyli nie na tej głównej ulicy, a w takim drugim popularnym miejscu, a downtown też jest fajne. A, jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam, bo tutaj w downtown jest tak, że no tu jest taki pasaż, taki deptak i tu jest scena i tu wieczorem gra jakiś zespół, tam śpiewają Country Roads Take Me Home i tego typu rzeczy. Nie, może innego dnia gra ktoś inny, a wczoraj tacy grali. I jak my się wczoraj kładliśmy spać o północy, to oni jeszcze grali. Oni jeszcze grali i naprawdę mocno. I to w tym hotelu było słychać, więc jeżeli ktoś lubi ciszę, to może jednak nie ten hotel, albo niech zabierze stopery <laughs> konkretne, albo wygłuszające słuchawki. Nie będę miała problemu z tym, jak to jeść. Ach, bo jeszcze nie powiedziałam, że parking jest za darmo w tym hotelu, więc też tyle. Jeżeli się przyjeżdża samochodem z Los Angeles, to fajnie mieć za darmo parking, a niestety w niektórych miejscach kasują tam piętnaście dolców jeszcze dodatkowe, więc... Dobra, wbijam adres do naszego domku w Glendale.
Dom.
Jesteśmy już w domu! Przyjechałam. Nie są to buty, w których by się łatwo chodziło. Na szczęście miałam za przebranie. Wyglądam, jakby przyjechała z rodeo. I kowbojski but. Koniec vloga z Las Vegas, bo jesteśmy z powrotem w Los Angeles i będziemy jeszcze dzisiaj szli na Taco Tuesday, bo jest wtorek, więc Taco Tuesday, ale to później, bo to jest koniec tego <laughs> vloga. Dzisiaj będziemy jeść Taco Tuesday, jutro będziemy jeść Haidilao, e, wspaniałe amerykańskie tutaj przeżycia. Wydaje mi się, że Taco Tuesday bardziej amerykańskie niż Haidilao. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. Prawdopodobnie będzie jeszcze jeden vlog z Los Angeles. Do zobaczenia.